Hello, witam Was bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii na następnej wyprawie. Pochodzimy po lasach. Zobaczymy, co nam dzisiaj ziemia da. Tak więc zaczynamy. Pogoda dopisuje, nie jest zbyt gorąco, nie pada deszcz. Umiarkowanie jest. Myślę, że będzie to dobra wyprawa. Wyprawa już jest mega, bo jesteśmy w lesie. Jak jesteśmy w lesie, to już jest mega. Tak więc zaczniemy tutaj i pójdziemy w tamtą stronę. No i zobaczymy, co wyjdzie, co będzie, co nie będzie. Tak więc do pierwszego. Pierwszy taki sygnał na sześćdziesiąt sześć. Jednostajny. No nie wiem, czy coś będzie ciekawego, wykopię. Zobaczymy. Coś jest. O, taki guziczek. Bez łóżka. No taki był dobry sygnał. No. Patrzymy go leciutko. Dosyć taki nawet w miarę. Może być. No coś tam na nim jest. Coś tam na nim jest. Na pewno taki destrukcik. Ale no. Taki guziczek. Idziemy dalej. Jak na pierwszy sygnał, pierwszy dołek. Jest dobrze. Coś mamy. Takie coś, to tak jakby guzik. Taki ołowiany. Nie wiem, coś takie. Takie coś. No to nie wiem, gdzie na pewno guzik, coś. No coś to było. Idziemy dalej. Tym razem kawałek starej łyżki. A raczej to meteoryt nie jest. Strasznie ciężkie. Kawał ołowiu. Taki kawał ołowiu. Ciężki. Weźmiemy. No. Łyżka. S P Elektron. Aluminiowa. Coś mamy. Nie wiem, monetę. Albo jakiś guzik. Wygląda na monetę. Albo guzik, bo to takie dziwne wygięte jest. Zobaczymy, czy coś się na niej ukazuje. Nie. Jakaś zawleczka?
Z dziurką. Muszę przerwać. Takie płaskie. Z dziurką. Ani nie. Mogłoby być złotko, ale sprawdzimy tę dziurkę. Chodziło mi o tę dziurkę. O, widzicie? No coś to musiało być. Sreberko to na pewno nie jest. Nie ma żadnych odzna- oznaczeń. Nie wiem, no takie coś. Idziemy dalej. Nie wiem, takie coś pod korzeniem było. Nie wiem, co to jest. Idziemy dalej. Taka bryłka stopionego aluminium. No jest tu też śmieci, bo jest, no ale coś wychodzi, no. O, w takiej chaszczy to kleszczoków dużo jest. To znaczy kleszczy. Już miałem dwa ostatnio. Pójdziemy, pójdziemy na tą stronę pochodzić. <clears throat> Blacha, chyba bo biło na blachy, ale było płytko, to to kopłem. Czy to pancerz jakiś, czy... Nie no, młotek. Stary młotek. Brzydki sygnał, a zdaje się, że coś fajnego wyszło. O, kawałek orła. Wow, wpinka jakaś. Chyba tego ja nie zniszczyłem. Zgięte. Orzeł. O, mój pierwszy orzełek. Paki zgięty. Uff, raczej chyba tego nie prościć. O kurde. Jaki pozginany orzełek. Wiem, czy nie srebro czasem. Srebro? Wow. Nie, nie ma. Dobrze, to nie trafiłem łopatą, ale patrzcie się. <clears throat> Nie, to jest coś dziwnego. Czy to jest zgięte? Tak by nie było. Nie, to się rozkłada. Jakoś. Nie, tu jest przygięte. Patrzcie się, tu jest przygięte. Nie wiem, orzełek?
Było na wpinkę. Nie wiem, wygląda na orzełka, no albo coś może być. O, teraz widać. To jest coś chyba nie... niemieckiego. Nie, nie, to nie jest orzełek. Tu widzimy ptaka, a dół jest zagięty. Przecież nie wygląda to. Tu taki podwójny. Nie wiem, nie wiem. Tak to wygląda z tej strony. Nie, to nie jest orzełek. Yy, być może to była swastyka i ktoś zagiął. Jest zagięte, ale przy pierwszej próbie czyszczenia uwierzcie mi, że to pęknie, bo miałem do czynienia z różnymi obrączkami, i które chciałem naprościć, i... ale tu jest taki... Aha! Patrzcie się, to jest kompletne. Tu trochę wjechałem łopatką. Tu jest igiełka. <clears throat> Igiełka do zapięcia. Tu ona jest wygięta i to jest wygięte. Dobra, zostawię to tak jak jest, no nie będę tego prościł. Myślałem, że to jest orzełek polski, ale teraz się patrzę, że nie. Jakaś spinka, no bardzo coś starego. Na szczęście nie uszkodziłem tego, tylko tu troszeczkę tutaj. Troszeczkę tak zarysowałem. Nie wiem, no było tu jakiś strumyk, to bym to trochę przepukał. Brzydki sygnał, brzydkie sygnały też warto kopać. No dziwne. Nie. Jest wszystko ok, tylko to jest zagięte. I to. Dobra, dobra. Zrobię podsumowanie, jak to wyczyszczę, to rozkminimy. Idziemy dalej. Nie wiem, co tu mamy. O, koluszko. Miedziane, dosyć ładne. Takie coś. Aha. To może być naparstek, tak, tak. Kawałek naparstku. Tylko tu już jest, nie ma. Yy... No, reszty. No tak, naparstek, bo jest tu takie te.
Naparstek, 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 naparstek. Oj, taki wąwóz tu jest. Idziemy w tamtą stronę. Co widzicie? Na pierwszy rzut oka tak to wyglądało jak róg, nie? Patrzcie się. Normalnie z daleka myślałem, że to jest róg. A to jest taki kawałek drzewa. Pierwsze jak wyciągłem, myślałem, że stary zegarek. No ale no to by to wyglądało. Posrebrzane. Z jakiegoś zegarka albo coś. Taki aluminiowy hak jakiś czy coś. Coś to było. Od pieca, coś, nie wiem. Fajnie, nie? Jak się coś tak świeci, a to zwykły polmos. Hm. No, dzień bez polmosa by był nieudanym dniem. A kawałek dalej taki plasticzek i przyklejone coś do tego było i po niemiecku pisze. Patrzcie się. No też to jest ciekawe znalezisko, nie wiem, czy to widać na tym GoPro. Hm. Dan Roschanten Drunken Dan Klap Open. Coś, coś klapa, coś otworzyć. Nie wiem. Jakby to po, po angielsku było napisane, no to byśmy to odczytali od razu. No ale że człowiek rzucał kamieniami na nauczyciela z niemieckiego, no to teraz to nie wie o co, o co kaman. Idziemy dalej. Standardowo łuska z pepeszki. Pod taką, o, brzozą. No, mamy obrączkę gołębiową, taką starą, już taką jeszcze aluminiową. Bardzo starą, że coś odczytamy. No. Nie wiem, siedemdziesiąty siódmy rok. To ładno. No i po takich terenach sobie latamy, chodzimy. sześćdziesiąt dwa.
I raz za czas jest jakiś sygnałek. No to kopsujemy go. Teraz sprawdzamy zawsze. O, nawet tak komary nie gryzą. No będzie tak spoko, tylko takie te robaczki takie. No, wiedziałem, jak się to profesjonalnie nazywa. Nie jest w zasięgu pinpointera. To wam tak pokażę na żywo. Kopsniemy. Abyście chcieli widzieć, jaka to jest łopatka, to jest Fiskars. Nie do zniszczenia. Korzenia, kamienie. Na dziesięć lat. Sprawdzimy. <clears throat> Bardziej chyba na tej stronie. Tak mi się wydaje. Znaczy no tak pokazał teraz wykrywacz. O. Teraz sprawdzimy tym pinpointerem. O, jest coś, no. O. Folia taka. O nie, no ołów. Ołowiane takie coś. Taki kawałek ołowiu. No nic. No. Pochodzimy jeszcze tu trochę po tych potokach, potaczkach. No i tak, łuska z P P S-ki. Będziemy kończyć. Zwariował, kończy w środku lasu. Też nie chcę, żeby te odcinki były tak bardzo przydługie. Chociaż tak, wystarczy do dziesięciu minut. Maksymalnie do dwudziestu, a to już się tak może będzie ponad dziesięć minut. Dobra, no to jeszcze tu może tak na wprost z tym wykrywaczem jeszcze będzie coś, to pokażę. No. No i nic, będziemy kończyć, bo nie tylko lasem człowiek żyje, bo też jeszcze z robota koło chałupy.
Tak więc poskładamy sprzęcik. No i wracamy do domu. Wszystko spakowane. Panelek do kieszeni. Tylko że w tej kieszeni zawsze pinpointera trzymam i <laughs> patrzcie się. Wszystko jest zabrudzone. Nie wiem, co jest droższe. Panel czy ten telefon mój? Raczej panel. Bo dwa i pół trzeba dać za nowy, a, a telefon można kupić za sześćset. Używany. Dobra, to damy do tej, wyczyścimy trochę tą brudną kieszeń. Damy telefon. O. Do tej brudnej z pinpointera, a panel damy do, do czystej. No. Trzeba dbać o sprzęt, pamiętajcie. No dobra. O, jeszcze będzie podsumowanie, bo chcę tą odznakę wyczyścić. Zobaczyć, co to jest, tak. Może jak to doczyszczę. Może mi coś podpowiecie. Bo człowiek ciemny, człowiek się nie zna, no. Człowiek nowicjusz. No tak więc. Tak więc kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Coś tam wyszło, coś nie wyszło. Dzień zaliczony, wykopki zaliczone, wyprawa zaliczona, jest fajnie. Będzie co oglądać. No, oglądać, no. Jak oglądać? Kto będzie chciał, to oglądnie, kto nie, to nie. Ale jeszcze zrobię podsumowanie na koniec tej odznaki, co znalazłem. No i tak, jeśli filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś tu nowym widzem, możesz mi zasubskrybować, jeśli tylko chcesz. Tak więc trzymaj ta się, za sekundę podsumowanie. No to takie małe podsumowanie, taki kawał ciężki ołowiu. Nie wiem co to, z czego, co by to mogło być. Ktoś to krajał, coś z tego wykrajał. No i tu, tak myślę, że to jest naparstek. Guziczek, jakieś, jakieś są napisy z tej strony. Takie coś. Takie. Z jakiegoś zegarka, no bo jakiś gwint, takie coś. Obrączka, no, z tych ciekawszych, no i taka odznaka. Okazało się, że tu, widzicie? Tu jest ta, ta pistolet, ptak. I tu jest lufa z pistoletu skrzywiona, no i kawałek skrzydełka takiej, no. To może być coś współczesnego, no lecz niekoniecznie. Tak więc no, mega wypad.
Wypadem. Tak więc no. No i tak jeszcze ten napisik. Tak więc pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie.